Elana prowadzi jeden do zera z Gryfem. Ten mecz jednak interesuje tylko obie drużyny, które przed chwilą wymieniłem, bo już się o nic nie biją. Teraz uderzenie i bardzo niewiele reprezentatywny i oddaje nastroje, jeżeli chodzi o kibiców Stali Rzeszów. A teraz wracamy na boisko. Szeliga, krótkie rozegranie rzutu rożnego Głowackim, który teraz dośrodkowuje na pole karne. Czaił się tam Sylwestrzak, aby akcję zamknąć, ale okolice czterdziestego metra od bramki rywala. Teraz właśnie Głowacki przy futbolówce lewą flanką. Ponownie pojedynek na jeden na jeden i ponownie go wygrywa obrońca Stali. Pląskowski, szansa głową, broni to Biegański. I gol! dwa zero! Wygrana futbolówka na lewą flankę. Dośrodkowanie na pole karne. Są obrońcy Stali Rzeszów. Sławek Szeliga konkretnie futbolówkę wybił jeszcze. Zalewski, Zalewski uderzenie, ale widać, że wykorzystują tę prawą stronę Stali Rzeszów do przechodzenia na pole karne. Teraz interwencja Szeligi i rzut Zalewski do środka. Przywilej korzyści z kontrą rusza Skra na prawej stronie. Niepilnowany dwudziestką trójką Niedbała, Niedbała. Dograł na pole karne i tutaj przeszła piłka i między nogami wyłożenia Lewce. Jeszcze Głowacki na prawą nogę. Goncerz znalazł się na lewej flance, dograł do Głowackiego. Ten znowu do Goncerza. Goncerz wykłada piłkę. Pląskowski broni to Biegański. Szeliga wchodzi świetnie, już jest na polu karnym. Szeliga, lewa strona, ale ostatnia przegrana piłka na lewą flankę. Gra już trzydzieści metrów od bramki Stali Rzeszów, ale bardzo pewnie Wiktor Kaczorowski. A nie chodzi mi tutaj, że gra jest być może nieciekawa, tylko wynik po prostu jest na ten moment pewny, a być może będzie jeszcze pewniejszy za kilka chwil. Michalik na pole karne, jest tam Rejman, wygrał pojedynek główkowy, jeszcze walczył o piłkę, ale Rejman uruchomił Głowackiego na lewej flance i w środku czeka Goncerz. Głowacki jeden na jeden, przechodzi rywala, Głowacki strzał, ale broni to świetnie Biegański.
Trzymał się przy piłce Głowacki, świetnie wygrał ten pojedynek. Bark, Bark wykłada piłkę Goncerzowi, Goncerz, szesnasty metr, Goncerz trzy zero! Ale zastawia się Liga i wygrał pojedynek z dwoma rywalami, tak po prawdzie. Dużo miejsca ma Pląskowski. Pląskowski, piłka prostopadła, Plewka, Plewka, pole karne, ale odebrana mu piłka bardzo. Przerzut piłki na prawą flankę. Nie po ziemi, ale nie. Jarecki schodzi bliżej środka, ale zrobił kółeczko i wraca na swoją pozycję. Świetna próba rozegrania na jeden kontakt, tak mi się wydawało, ale Plewka jednak rozegrał piłkę do środka. Goncerz. Piłka prostopadła. Michalik jeden na jeden. Michalik z czuba, ale broni bramkarz go. Rejman. Plewka, Plewka, lewa strona dogrywa, ależ blisko było bramki na czterech na prawej flance. Czterech na dwóch w zasadzie. Tak wygląda rozkład sił. Michalik na pole karne. Jeszcze Kotwica, ale nie zgarnął piłki. Rejman, ale piękna piłka, ale żaden zawodnik. Jarecki czy Rejman? Rejman mocno, ale obok prawego słupka bramki Biegańskiego. W polu karnym rywala. Ponownie Jarecki. Ładna piłka i czy nie było ręki zawodnika Skry? Jednak nie. Jeszcze uderzenie cztery zero!